<laughs> Już? No cześć!
No cześć, tak mamy kolejny odcinek z tej gry.
Kolejny odcinek z tej gry Ori do gry.
Ori.
Tym razem wejdziemy do gry, <laughs> bo już był mały falstart.
<laughs> No. <laughs> Faster.
Ale dobrze jest. Dobrze, że ten balkon otworzyłem, co? Jest tak przyjemniej trochę.
No. I teraz przez przypadek zniszczyłem klocek. I...
Klocek oporu, legendarny klocek oporu. To się musisz chyba na tę półeczkę dostać tu.
No wiem, tylko że to nie jest takie proste, wiesz, tato?
Zostało ci pół żyćka. No dobrze. Ale to od tej prawej strony się jakoś nie musisz odbić albo coś? Przytrzymaj, aby wybić się wyżej. I co, musisz trzymać ten skok, naładować tak jakby? Na razie się tłuczesz na klockach. Na klockach, na kolcach. Na klockach się tłuczesz. Na klockach oporu, ale nie wiem, stary, czy nie musisz mieć jakiejś zdolności. O, widzisz! Proszę bardzo. Gratulacje. Da, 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 da. I co teraz? Ale to chyba tak nie może wyglądać, że ty się odbijasz od tych kolców. Coś mi się to... Nie mówisz nawet, taki skupiony jesteś?
No.
I w lewo już? No nie. Dobra. To może nie tamtędy uparłeś się na tę drogę? No nie wiem, może...
Dobra, idziemy tutaj na dół. I mamy też nową grę, Cooking Simulator.
No jeszcze nie mamy.
Znaczy nie mamy.
<laughs> Mamy plany.
<laughs> No.
<laughs> Mamy plany, czyli już jest połowa sukcesu.
Mhm.
I ja myślałem, że coś do ciebie strzela tak szybko, a to leciały te twoje bitcoiny. O, dostałeś coś. Co to? Ogniwko, czyli będziesz miał więcej zdrówka. Nie.
No bo muszę mieć jeszcze jeden. Wiesz?
Myślałem, że ci połówka chociaż wzrośnie.
Ale nie.
Cóż. Ha, prawie cię załatwił. Ha.
A to...
To jest to miejsce. A ty się tu próbowałeś dostać. Jakie? Poczekaj, zobacz na mapę. Czy aby tutaj na pewno wszystko jest...
Poczekaj, troszeczkę przejdę sobie tam.
Aha. A umiesz tu przybliżyć?
No mam tutaj...
Masz przybliżenie. No, czyli tutaj już chyba nie ma innej drogi.
No, bo ja poszedłem tutaj.
Dobrze. A co to jest? Co to są te kropeczki?
Co nie wiem.
Eksperci. Eksperci w akcji. Opowiemy o tej grze. Co tu się robi? Nie wiemy. Przechodzi się. Co znaczą te kropki? Nie mamy zielonego pojęcia.
Nie bądź taki już mądry.
Właśnie nie jestem. Jakbym był, to bym o wszystkim opowiedział, a ja nic nie wiem, co mogę opowiedzieć na temat tej gry. Ty nic nie chcesz opowiedzieć. Ty tylko grasz, nabijasz levele. Ja znowu tu robię jako statysta, rekwizytor. Robię tutaj ustawiacza, ustawiam wszystko, żeby było dobrze.
I
Mamy co?
mamy misję.
Jaką?
Do odważnych świat należy. Jeden z no, chcę pokazać znajomym, jak bardzo jest odważny, dla niego kiełbyjca.
Ach, ten kieł musisz znaleźć.
Nagroda jedna ruda czegoś.
Różowego czegoś.
Różowego diamentu.
Różowego pyłku.
No. Też to chciałem powiedzieć.
Cebulka! Nie trafiłeś, nie trafiłeś. Trafiłeś. Może ja tak będę komentował, co? Skok, podnoszenie się, bieg, skok, skok, skok. Pusto. <laughs> Co ty robisz?
No co?
Rzucasz czary. O, drogi władco gry, pozwól mi przejść tę grę. W takim serialu Wikingowie tam był taki koleś Floki, on był taki trochę zryty i on też tak robił.
To... Dobra, to idziemy w takim razie tutaj.
O, znowu ten wściekły piesek. Tak, jak ten w Subnautice, ten rekin piaskowy, nie?
Mhm.
Kojarzysz? A tu umiesz wejść do tej paszczy? Pewnie nie.
Ale pamiętasz, tutaj się biliśmy z tym takim wielkim, takim psem?
Wilkozaurem.
No.
Znaczy, biliśmy, czy on cię gonił?
To znaczy on mnie gonił i go zabiłem.
Pochodnią.
No.
<laughs> Zamiast wskakiwać na te bezpieczne miejsca, masz kiełwyjca.
On! Kiełwyjca! Znaleziono nowy przedmiot związany z misją. Doskonały trochę.
Super, raśnie.
Dobra. A mogę się tam... Nie, tam na górze się nie mogę.
Tepnąć.
Ej, no dobra, wiem, ale tam na górze coś jest.
Czy możesz się... Może znowu się dostajesz tamtędy inną drogą i z tego miejsca wypadniesz. Wiesz jak, nie?
No.
Dobrze, że tu nie jest tak jak w Raymanie, co?
W sensie?
No, że raz spadniesz na kolce i musisz od nowa iść.
No.
Nie było tak, że masz kilka prób, nie?
To znaczy miałem 3.
Nie, jak zebrałeś na początku tę potkę z serduszkiem,
Poczekaj, bo rozmawiam z takim mokim, takim.
nie widać ciebie.
Och, prawdziwy kiełwyjca. Nikt teraz nie będzie wątpił w moka odważnego. Proszę, to dla ciebie jest odważny, ale także i hojny.
Moka to.
Co dostałem?
Wygrzebał coś za ucha.
Nie, ale nagle miał taką grubą rękę, taką...
Gorlecka.
O!
Gorlecka ruda. Znaleziono trochę rudy.
Do odważny świat należy.
A to była misja poboczna, czyli nie musiałeś tak naprawdę tego robić. No ale zrobiliśmy.
Ej.
Znaczy ty zrobiłeś, ja tutaj... Już ustaliliśmy, że ja za dużo tutaj nie robię. Co to w ogóle jest? Jakaś modliszka? Co to, jakieś kraby? Co? Za szybko to wykończyłeś.
Poczekaj, tutaj musimy iść.
Czekam. A co tam jest?
Nie wiem, co to jest, ale idziemy tam. Bo tam jeszcze chyba nie byłem.
Dobrze, zbierasz wszystko bardzo dobrze, moja szkoła.
Moja szkoła?
Moja.
A nie, to było to drzewko, które już zebrałem.
A w tej wodzie możesz pływać, tak? Ci się nic nie dzieje?
No, bo to jest taka zwykła woda, taka zielona.
A tam pod tą wodą coś... Nie, pewnie nie.
Nie, dobra, ale...
Ty za szybko patrzysz na te mapy. Jak ty ją włączasz, ja zanim się skapnę, gdzie ty jesteś, to ty już to wyłączasz.
Tutaj jestem.
<laughs> Tak, teraz cię widzę, okej.
Widzisz mnie?
O, tu jeszcze można iść.
No tak. No tak, ale ja idę tutaj, ja idę tutaj.
Ale nie może jak za daleko. W porządku, ty grasz, ty za sterami jesteś.
No dokładnie.
On wygląda jak trochę jak krab, ale ci w brzuchu jeździ. <laughs> Świąteczny obiadek. Znaczy nie świąteczny, dzisiaj wypuściliśmy ten odcinek w poniedziałek, a my go nagrywamy 26. Coś ci wyskoczyło, co to było?
No zrobiłem takie coś. Przez przypadek.
Aha, okej. Okej.
Tutaj...
A, to jest ten dziwny jakiś wytrzeszcz.
Lupo!
Volkswagen Lupo.
To jest teraz...
Ale ci tam jeździ. Żołądek, Dawid jeźdź.
Dobra, to jest teraz nowy jakiś typ. Witaj, wędrowna duszo, nazywam się Lupo, kartograf nadzwyczajny.
Czyli mapy robi, tak?
Co to była za burza?
Kartografia?
Moje mapy trochę namokły, więc sprzedam ci je za połowę ceny, zgoda? Bo przecież podobno szuka przyjaciółki. A cóż, może lepiej pomóc w poszukiwaniu niż mapa.
Co może po... No, może byś...
Za 25 kuli blasku, no kupuję, no oczywiście.
Kupuję hotele. Zamiast mapy mógłbyś nam powiedzieć po prostu, gdzie iść, a nie mi dajesz kawałek namokniętej mapy i myślisz, że nam pomogłeś w sumie, dobra, niech ci będzie, w sumie.
Wow! A to co to jest? Nie wiem.
Jaskinia.
Dzięki naprawdę.
On taki śmieszny, co ja tu robię?
Cześć.
Gdzie jesteś? Co teraz? Kartograf miał wielkie oczy, nie? Aha, czyli tu są jeszcze jakieś takie... A wiesz, dokąd masz iść? Tak na...
Nie wiem, ale idę tutaj.
Wybrałeś tę drogę, no dobrze.
I pójdę tam na górę.
Do takiej wielkiej przestrzeni choćby.
O. Ej, tutaj już byłem!
Skąd wiesz?
No bo tutaj już nic nie ma.
A co powinno być?
Nie, coś.
Jakieś ogniwo? Czy kula? Szpiegula?
Nie, no to nawet nie było śmieszne.
No jak nie? Ale ty mnie to jedziesz dzisiaj, kurczę. Co ja ci zrobiłem? Mi tak ubliżasz. Paskudnie.
Jak ci ubliżam?
Tu cię nie było jeszcze, no. Brrr. <laughs> Śmiesznie tak chodzi po tym mechu. Mchu, po tym mechu. Mech, to nie jest mech, tylko mch.
To jest... Wytrzymałość, otrzymano nowy kamień, zmniejszy liczbę otrzymanych obrażeń.
Tylko że ty sobie możesz maksymalnie 3 kamienie przypisać, nie? I masz wybrane...
To co lepsze?
Nie, masz już 3 u góry wybrane.
Transformacja czy brawura?
No brawurę teraz masz.
A co to daje?
Zużywaj zdrowie, by rzucać zaklęcia, gdy nie masz już energii. Ale jakie zaklęcia?
To lepsze czy to?
Nie wiem. A te drugie co to jest? Nie, no możesz te na dole wybrać jedynie. Widzisz? Te ciemne masz już wybrane. A są jeszcze dwa jasne. To masz.
Zmniejszy otrzymane obrażenia to...
Daj niżej. Niżej. To jest chyba lepsze. Zmniejsz otrzymywane obrażenia o 10%.
Poczekaj.
Widzisz, masz 3 gniazda, gdzie możesz sobie te perki włożyć.
No, dobra.
I zamieniłeś to na co?
No.
Na możliwość chodzenia po ścianie? Nie. Transfuzja.
A co lepsze jest to?
Poczekaj, czekaj, czekaj, czekaj. Za szybko machasz. Ja nie zdążę przeczytać, co tam masz. Co to jest? Magnes. Aha, to jest ok. To jest bardzo ok. Aha, czyli i zwiększasz zadawane i otrzymywane obrażenia, czyli i ty zadajesz... <laughs>
<laughs>
Smoczek.
Dobra, no.
Czyli i zadajesz większe obrażenia, ale też otrzymujesz większe obrażenia o 15%. Czyli tak średnio na jeża bym powiedział. Co to jest? To masz, to masz.
To ja bym... Poczekaj. To ja bym...
Ja bym powiedział, że to może większą wytrzymałość będziesz miał.
No to wezmę sobie, poczekaj.
Bo ja nie wiem, co to jest. Wybrałeś nie to, co trzeba. Proszę.
No. I...
Chlas w te kolce. Ale 15%.
Cyk, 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 cyk. Cyk, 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 cyk.
Przecież i tak za każdym razem dostajesz, zabierają ci połowę tego. 15% mniej.
No dobra, ale idę do góry. Idziemy, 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 idziemy tutaj.
A którym się włącza mapę?
Tym, to znaczy nie tym, tym.
Okej. Nie, nie zdążyłem, bo <laughs> wyłączyłeś.
A ja tu coś mogę napsuć?
O! Nie, nic nie klikaj.
O, jest ten jakiś kurakao.
Jakiś nowy... Czy <laughs> to te widoki cię to sprowadziły wspaniałe, nieprawda?
Wspaniałe.
Źródło w całej okazałości.
Statystycznie fantastycznie.
Od czasu, gdy obracało się koło starego młyna, przeminęło całe pokolenie mokich. Mokich, no. Ponoć...
Nacisnąłeś już. O, jakiś wielki... Wielki kura.
Nie, ja wtedy też tak.
Czy kuro? Wielka kura. Bo się kura nazywał, czy kuro?
Co?
Kuro chyba, nie?
No kurę, co tu robi wrzesk?
Kura. Wrzeszczy pewnie.
Coś <laughs> musiałem wypłoszyć ją z grzyby. Może pojawiło się...
Z grzędy, a nie z grzeby.
Z grzędy, może pojawiło się jakieś zagrożenie. Na pewno jednak nie, ty wyglądasz bardzo niegroźnie, powinniśmy coś z tym zrobić!
Tam są kropki, stary.
Masz szczęście, że jestem zbroi mistrz.
Co możesz mi zrobić?
Czy chcesz udoskonalić swoje umiejętności?
Dajesz.
Mogę zaoferować wydanie zniżkę na pierwszy kurs, więc wybieraj z głową. No.
Co udoskonalić, tak? Poczekaj.
Strażnik.
Grzmot.
Kieruje w przeciwników.
To są te czary, tak? Twoje?
No nowe czary. To będą nowe czary.
Ale ty przecież, ty umiesz rzucać jakieś czary już?
To znaczy... Wiesz co?
Bo to wygląda tak, jakbyś miał już odblokowane jakieś czary.
No tak, ale wiesz co? Chyba to mnie najbardziej... To najbardziej chyba wolę, wiesz?
Ale to już... <laughs> Okej. Czyli już rzucałeś ten czar i wiesz, co to jest, tak?
Chcesz przetestować swoją umiejętności, to znajduje się siedlisko.
Przywiążemy cię tutaj.
To miejsce, w którym możesz pokazać, co potrafisz. Na pewno jeszcze się spotkamy, zanim to nastąpi.
A to twoja noga, Boże kochany, ja myślałem, że coś tam łazi pod biurkiem.
Trzymaj broń w gotowości, obserwuję niebo. Siedlisko na elementowy klucz.
Nowa pogłoska. Ajajaj. Offer. <laughs> Offer?
Poczekaj, mam nową umiejętność. Na to.
A co to jest u góry?
No to jest ten błysk, ten miecz.
To jest ten... Aha.
A, dobra, i jak działa ten miecz?
Aha.
I jak działa ten piorun?
Strasznie wolno. I zużywa ci całą energię.
Prawie cała.
To słabo troszeczkę. A tam u góry byłeś?
Nie. No już. Tylko się chcę dostać tam.
A mogę potem chodzić. Łaps.
Pytałem się, czy gdzieś byłeś, a ty powiedziałeś, zaczekaj, tylko się muszę gdzie indziej dostać. Wyrąbane na starego. <laughs> Dobra, zresztą ty grasz, dobra, ja ci już nic nie mówię.
Możesz mi mówić.
Nie mogę.
Możesz.
Nie mogę, bo i tak mnie nie słuchasz.
Słucham ciebie.
O, słucham cię.
A naprawdę, będę cię już od tego momentu słuchać.
Dobrze, że chociaż od tego momentu.
No będę cię słuchać, tata.
Super.
Tata, ale naprawdę będę... O!
Wow, jak on, co on to zrobił?
Zobacz.
Wow. Przytrzymaj, by zrobić wymach, a następnie naciśnij
Wum, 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 wum.
i w górę. Jak fajnie.
Tak powstał czekopik.
A którego guzika używałeś, żeby się tak kręcić?
Ten.
Analoga lewego?
No tak, po prostu tak.
Aha. W porządku.
Poczekaj, bo trzeba się tutaj tam na dole dostać.
<laughs> Co to tak głową uderzał w to? Ori, ty świrze.
Ej, dlaczego tutaj nie da się to zniszczyć? Powinno się to zniszczyć.
Może musisz wybrać jakąś zdolność inną?
No nie.
Aha, i teraz mógłbyś zdrowiem uzupełnić te kulki z czarami, tak?
Mhm.
Rozumiem.
Nie, nie da się tego zniszczyć, a powinno.
No to może trzeba iść w innym kierunku.
A w jakim na przykład? Proszę.
Nie wiem. Jak chcesz, możemy zakończyć i nowy odcinek zacząć.
Nie! Nie!
Czemu zdrówka nie bierzesz?
Już biorę, proszę. Ha.
Ha.
A to zabiera, to regeneruje.
Dobrze wiedzieć, nie?
Ale to dobrze wiedzieć. Chodź tu!
A tam po lewej, tam po...
To była taka...
Dobra, załatw go. I powiedz mi, co to jest tam po lewej takie...
To jest takie... Woohoo!
A, czyli możesz mi...
Łaps, łap.
O mały włos.
A to jest tutaj? A tutaj już byliśmy. Łaps, łaps, łaps. Lecisz!
Łaps. <laughs> Dobre.
Auć!
Przesadziłeś. <laughs> Efekty dźwiękowe.
O nie! Nie, nie!
<laughs> Ci eksperci od gier mogliby zatrudnić ciebie do efektów dźwiękowych, nie? Zamiast to, co się dzieje w grze, to by był twój głos taki albo łapa, tisza! <laughs> Skok, skok, chtysz. <laughs> Nie?
Może przełączymy na ciebie kamerę <laughs> zamiast na grę, albo zrobimy twoją głowę na cały ekran, a grę tylko takie małe okienko gdzieś tam w rogu, co? A co to jest?
O, moki.
Muka. Muka?
My moki widzieliśmy jak sowa, jak w pobliżu domu, który opuściliśmy.
Muka?
Milczący las.
Ty to przewijasz? Nie.
Straszny las, nie.
Koniec.
Nie, tutaj jest...
Ale jest świetny moment, żeby zakończyć.
Nie, to jest... Nie, bo tu jest...
To jest fatalny moment.
Nie, bo tu jest...
Kura.
Kura. Kura.
Kura.
Kura, która nie ma skrzydła. Ale zaraz go zobaczy. Te skrzydło zobacz.
A co się właściwie z tą kurą stało?
Zobacz, skrzydełko.
No, odczepiło się. No, moje skrzydło!
<laughs> Leć.
Dobra.
Kwolok jest dobry, kwolok pomoże.
Kwolek dobry, <laughs> kwolek pomaga. O, kwolek, rzeczywiście pomogłeś. Wow, jakie mechanizmy tam mają, nie? Ciekawe, jak to działa. W porządku, zapauzuj.
No i... Poczekaj, weź to.
I co mam wziąć?
Bo teraz możemy już dobrze.
Możemy się patrzeć? Dobrze.
No.
Dobra, do studia.
To był przepiękny odcinek.
Przepiękny odcinek. Mogliśmy zobaczyć w nim Oriego i Moki. I co jeszcze? I tego dziwnego kartograficznego...
I kuro?
<laughs>
Co się śmiejesz?
No bo super opis mamy, nie? Mogliśmy w nim zobaczyć Ori, jak gramy w Ori. <laughs> Kapitan oczywisty. <laughs> I Dawid używał pada do grania i robił tak klik, klik i wtedy ten pad wysyłał sygnał do komputera i komputer robił to, co Dawid chce. A ja sobie plenie, robił. Robił, a nie robił. Dobra, kończymy i zaczynamy odcinek z tego samego miejsca. To trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Hej. Nie, to tak nie działa. <laughs> Na zaklęcia to nie działa, słuchaj, musisz dotknąć.
Poczekaj, muszę...
Musisz.
Wciśnij się guzik. Wciśnij się guzik. Za 3 sekundy się wyłączy nagrywanie. Bo magia zadziała. 3, 2, 1 i...
No, wyłącz stary, wyłącz.